Naszym gościem jest pan poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Jacek Protas. Panie pośle, pierwsze pytanie, pierwsze skojarzenie, kiedy był pan marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego, stworzył pan fantastyczny program Mazury Cud Natury. Proszę nam o nim opowiedzieć.
No cóż, wykorzystaliśmy okazję, bowiem trwał, został ogłoszony w dwa tysiące ósmym roku wielki plebiscyt na siedem nowych cudów natury, światowy plebiscyt. Zgłosiliśmy Wielkie Jeziora Mazurskie do, do, do tego, do konkurencji. Zostaliśmy, zgłosiło się kilkaset destynacji, regionów czy, czy też miejsc z całego świata. Do samego konkursu zostały dopuszczone kilkadziesiąt, między innymi Wielkie Jeziora Mazurskie. Byliśmy jedynym reprezentantem Polski w tym, w tym, w tym plebiscycie. Trwał on dwa lata. To wielka taka światowa akcja promocyjna. Regiony prześcigały się w, w, w promowaniu z atrak- swojej atrakcyjności. E, oczywiście największe skarby natury, takie jak na przykład wodospady Iguazu, e, czy, czy, czy też e, czy, czy piramidy egipskie i tak dalej, i tak dalej. Wśród, wśród tych atrakcji również e, nasze Wielkie Jeziora Mazurskie. Myśmy przede wszystkim pokazywali piękno natury, czystość naszego regionu i to, jak dbamy o to, ażeby żeby rozwój gospodarczy, rozwój turystyczny nie odebrał nam tego skarbu, jakim, jak, jakim, jakim są, jaki jest, jakim jest region warmińsko-mazurski. trzydzieści procent regionu to lasy, osiem procent to woda. Jeziora, małe oczka wodne, rzeki. Bardzo czyste środowisko. Robiliśmy wszystko i robimy nadal wszystko, żeby, żeby go zachować albo jeszcze poprawić jego, jego stan. Pokazując piękno naszego regionu, muszę się pochwalić, że zaangażowaliśmy no, praktycznie wszystkie najważniejsze instytucje i osoby w państwie w, w tym, w tym czasie. Trzech prezydentów Rzeczpospolitej brał, nam pomagało, premier, marszałkowie Sejmu, Senatu, oczywiście Polska Organizacja Turystyczna, amba, ambasady, konsulaty i tak dalej, i tak dalej. Wielka akcja promocyjna. Skończyło się na tym, że znaleźliśmy się w półfinale, czyli w pierwszej czternastce tego plebiscytu, jako jedyny region z Europy. Nasze badania pokazały, że rozpoznawalność Mazur, rozpoznawalność naszego regionu się zwielokrotniła, w, w, zwłaszcza w tych państwach, na które się nastawialiśmy, z, z których oczekujemy tego, tego ruchu turystycznego, a, a są to państwa europejskie takie jak oczywiście Niemcy, Wielka, Wielka Brytania, Francja, ale również państwa azjatyckie, takie jak Japonia, Korea, Chiny. Okazało się, że, że, że ta, ta, ta wrażliwość na, na piękno i czystość natury na świecie jest bardzo wielka wśród, wśród turystów, że, że chcą docierać do takich miejsc, gdzie jeszcze przyroda jest w, w nienaruszonym czy prawie nienaruszonym kształcie i to przynosi wymierne efekty również dla naszego regionu.
To był wielki sukces. Myślę, że dla Polaków rzeczywiście Mazury to jest cud i chyba nikt nie ma wątpliwości, ale sukces może być także problemem, prawda? Bo zwiększony ruch turystyczny, budowa infrastruktury turystycznej, komunikacyjnej, to wszystko stanowi pewnego rodzaju paradoksalnie zagrożenie właśnie dla ekonomii, dla czystości powietrza, wód. Jak sobie z tym radzi Warmia i Mazury? Jak pan ocenia tę sytuację? Co powinno się jeszcze zrobić, a co już zostało zrobione, żeby ten nasz klejnot, te nasze zielone płuca Polski chronić, jednocześnie oczywiście też korzystając z dóbr, które tutaj są?
Tak, zdajemy sobie sprawę, że no z samej turystyki nie, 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 nie przeżyjemy. Nie jesteśmy Cyprem. Sezon turystyczny trwa u nas dość, dość, dość krótko. Ale też, więc musimy zapraszać również i dbać o, o rozwój przedsiębiorczości, o, o, o inne poza turystyką gałęzie gospodarki. Natomiast tak powiem, że w cudzysłowie jesteśmy, czy musimy być dość wybredni, jeśli chodzi o zapraszanie inwestorów z zewnątrz. Nie każda, nie każda firma, nie każdy rodzaj produkcji może znaleźć swoje miejsce w naszym regionie. Stawiamy bardzo wygórowane warunki, jeśli chodzi o ochronę środowiska, o ekologię, jeśli chodzi o ochronę powietrza, ziemi, wody oczywiście. Zdajemy sobie sprawę, że to ten, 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 ten cud, który, który odziedziczyliśmy po naszych przodkach, musimy pozostawić w, w, w jeszcze lepszej kondycji niż, niż go zastaliśmy. A więc y, odpowiedni dobór inwestorów, y, ale również y, mądre inwestowanie w infrastrukturę turystyczną. Bowiem chcę, chcę Państwu powiedzieć, że uporządkowywanie, kanalizowanie ruchu turystycznego wpływa pozytywnie na, na środowisko.
Jeżeli turysta nie ma odpowiedniej infrastruktury, te, te, ten jego ruch, czy też czy ruch wodny, tak, jachty, motorówki, inne, inny sprzęt pływający, rowery i tak dalej, nie ma infrastruktury, nie ma, nie ma skanalizowania tego, tego, tego ruchu, no to on się rozprasza i staje się niekontrolowalny. Turysta do, jakby dociera wszędzie i niestety depcze to środowisko, nadużywa go i tak dalej. W związku z tym to skanalizowanie, zapewnienie odpowiedniej infrastruktury również sanitarnej dla zrzucania nieczystości chociażby z jachtów, czy, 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 czy tej, tej infrastruktury sanitarnej dla samego turysty powoduje, że, że to środowisko ma się znacznie lepiej. Więc tutaj też trzeba inwestować z głową.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan poseł Jacek Protas, były marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. No i zapraszamy na Mazury, prawda?
Oczywiście zapraszamy na Mazury, również na gościnną Warmię. Tu zawsze znajdziecie Państwo coś, coś dla siebie, a przede wszystkim znajdziecie miłych ludzi, którzy ugoszczą Was z, z absolutnym sercem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.